Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Przychodzę do Was z filmem, um, który to jest filmem dla osoby, która zamówiła ten film. Jeśli macie ochotę um, takie filmy na kanał zamawiać, jakieś pomysły podrzucać, to zawsze możecie napisać w komentarzu, bądź, um, bądź napisać do mnie na maila. E, To jest czytanie, odpowiedź na pytanie, czy ta osoba wróci, czy ta osoba um, wróci do mojego życia, czy będziemy znowu parą, czy będziemy znowu razem. Ja tutaj robię czytanie ogólne dla wszystkich widzów, które, którzy byliby tym zainteresowani, więc um, pytamy, czy ta osoba um, wróci, czy to będzie wznowienie jakiejś relacji, nie tylko romantycznej. Ok, zrobimy wybierz kartę. Jeśli macie ochotę, no to, to wybierajcie. I zrobimy sobie cztery opcje. To będzie dosyć szybkie, krótkie czytanie. Moi drodzy, wybierajcie jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa, trzy, cztery. Robimy cztery opcje. Czy ta osoba wróci, czy znowu będziemy razem? Talia, której używam, to jest e, Light Seer's Tarot. Czy ta osoba wróci, czy będziecie znowu razem? Pierwsza opcja, druga opcja, trzecia oraz czwarta. Czy ta osoba wróci, czy będziemy znowu razem? Jeżeli potrzebujecie, niektórym wiem, że łatwiej jest tak wybierać, łatwiej się tak skoncentrować, to proponuję skupić się na, <clears throat> na kamykach. Na kamykach i w ten sposób sobie wybrać.
Co Was przyciąga, jaki kamień? Tutaj mamy cytryn, ałunit, um, ma, nie malachit. Co to było? Hematyt. Hematyt i kwarc różowy. Jeśli wybrane, to lecimy z tym tematem. I zaczynamy od cytrynu. Jedynka, cytryn. Czy ta osoba wróci, czy będziecie razem? Tak, po znojach, po mm, kłótniach, po jakichś dyskusjach i przekonywaniu jednej strony do siebie, <laughs> przekonywaniu do swojej racji, po konflikcie przeżytym, wyjaśnionym, widać, że mamy powrót, mamy kolejną szansę i mamy komunikację przede wszystkim. Możliwe, że wtedy też sprawy jakieś przyspieszą, możliwe, że też oferta nadejdzie od jakiejś osoby, od Was bądź od tej drugiej osoby. Chodzi tutaj o działanie w relacji. W paziu denarów możliwe, że zostanie coś zaproponowane, zaoferowane. Na przykład ktoś się wykaże, ktoś coś zrobi, ktoś poprosi drugą osobę o rękę, da jakiś dowód swoich uczuć i to przeważyć może o tym, że wracacie do siebie i macie tutaj jeszcze jedną szansę. Niektórzy zawalczą o relację ze względu na dziecko bądź wspólny biznes, coś, co ich łączy, coś, co razem wypracowali. Osiem buław sugeruje, że trzeba będzie działać szybko, że trzeba będzie zwrócić uwagę na komunikację, na to, co robimy, na to, nad czym my się tutaj skupiamy jako para, para nie tylko romantyczna, w ogóle para ludzi i pójdą sprawy do przodu. Sporo się może wyjaśnić, więc tak, powiedziałabym, że ta osoba wróci. No w takim najgorszym wypadku można by było, znaczy najgorszym, no nie wiem, czy to najgorsze, w takiej najskromniejszej wersji można by było powiedzieć, że ta osoba wraca i jest tylko jedna rozmowa i ta rozmowa może być wyjaśniająca, ale jakiś kontakt na pewno będzie. I wyciągnę dla Was afirmację z talii Louise Hay, która będzie tutaj takim wsparciem.
Yy, tworzę cudowną nową pracę. W kontekście tej relacji, o którą pytacie. Całkowicie otwieram się na nowe możliwości w pracy. Wykorzystuję moje talenty i zdolności twórcze. Pracuję w cudownym miejscu z ludźmi, których kocham, a wynagrodzenie za pracę jest dla mnie satysfakcjonujące. Nie wiem, jak to się ma do pracy i pieniędzy. Mamy tutaj pazia denarów. Możliwe, że w jakimś sensie wiąże się dla Was ta relacja z pieniędzmi i pracą oraz z Waszym podejściem do pracy, Waszych możliwości materialnych, zawodowych, karierowych. Tutaj już y, ja Wam to zostawiam do Waszej interpretacji. Tak jak zawsze y, staram się powtarzać, pięćdziesiąt procent tych czytań to jest Wasza praca. Ja tutaj w ogólnym czytaniu y, mogę puścić jakąś inspirację, ale no wiadomo, że to, co Wy zrobicie, ma ogromne znaczenie. Co zrobicie z tym czytaniem? Jeśli by kogoś się niepokoiły moje plastry na rękach, to nic się nie stało. <laughs> Nic poważnego. Dobra. Druga opcja, czyli ałunit. I pytanie, czy ta osoba wróci, czy będziecie znowu razem, czy ta osoba wróci do waszego życia. Trójka mieczy, dziewięć buław, królowa kielichów. Nie sądzę, nie sądzę, żeby ta osoba na stałe wróciła. Ona raczej y, trwa i dopóki um, trwa przy tym zranionym sercu, dopóki to serce nie zostanie uzdrowione, dopóki nie będzie jakichś przeprosin, zadośćuczynienia, dopóki problem, który był powodem rozstania się nie wyjaśni, nie będzie tutaj powrotu, ponieważ mamy tutaj zranione serce. Mamy tutaj nadwyrężone emocje. Ewentualnie może tak być, że ta osoba wybiera inną kobietę. Wybiera, że zostaje przy żonie, bądź wybiera jakąś inną partnerkę. In, z inną kobietą ma być ten człowiek. Dlatego raczej bym powiedziała, że ta osoba do waszego życia nie wróci. Ewentualna szansa na to, żeby wrócić, to jest dostrzec uczucia tej osoby. Wydaje mi się, że niestety mm, mamy taką przypadłość i kobiety z mojego pokolenia, i kobiety starsze. Wydaje mi się, że moje pokolenie troszkę mniej, ale tak jak obserwuję starsze, znajome, bliskie jakieś osoby, i to emocjonalność mężczyzn była gdzieś tam na drugim planie. Ale nie chcę tutaj obwiniać kobiet, bo chodzi o to, że to była kwestia kulturowa i społeczna i, i mężczyźni swoją emocjonalność i swoje emocje też e, wypierali. Mm, ale co mam na myśli mówiąc o wypieraniu? To jest w ogóle takie Niekontaktowanie <laughs> się z tymi emocjami. Czyli to nie jest tak, że ja wiem, że coś czuję i decyduję, że nie będę na to zwracać uwagi. Nawet nie wiem, że to się dzieje, prawda? Dlatego może tak być, że ta osoba nawet nie mówiła Wam o swoich uczuciach. Nie do końca w tym momencie możecie rozpoznać nawet, o co chodziło, jak to serce było zranione. No więc, no tak jak mówiłam, raczej, raczej nie ma tutaj powrotu. Mm, ewentualnie gdyby zostały poruszone bardziej kwestie emocjonalne, osoba może też zdecydować, że zostaje przy innej partnerce. Bądź partnerze, już nie będę tego raczej um, rozróżniać. Po prostu wybiera inną osobę. Zostaje, trwa, bo mogła być to relacja romantyczna. Więc i w drugą stronę, jeśli ktoś zostaje, to nie ma powrotu jako partnerka, partner romansowy. Więc jeżeli wy jesteście w związku i pytacie, czy wróci jakaś szansa na romans z tą osobą, to nie. Dopóki jest tutaj żona, dopóki jest mąż, to nie będzie opcji raczej. Dobra, i afirmacja stali Louise Hay dla Was. Wybaczam sobie. Wybaczam sobie i odrzucam wszystkie negatywne myśli na swój temat. Jestem wolną istotą i mogę kochać siebie. Wybaczam sobie. Taka jest tutaj afirmacja dla Was. Trzecia opcja, czyli hematyt. Czy ta osoba wróci, czy będziecie razem? siedem denarów, trzy denary, cesarzowa. Jest szansa. Jest szansa na powrót. Trzeba będzie współpracować przede wszystkim. I, i, i w trójce denarów ważne jest, żeby każdy wziął tutaj za siebie odpowiedzialność, za swój kawałek w tej relacji. I jest możliwy jak najbardziej powrót, jest możliwa, możliwe stworzenie czegoś razem przy cesarzowej, dogadanie się, współpraca. Tylko siedem denarów i trójka denarów mówią, że to będzie wymagało czasu. Czasu na dotarcie się, na uporządkowanie, poukładanie też swojej przeszłości dla niektórych osób.
Możliwe, że poukładanie spraw rodzinnych, y, przyszłego związku z obecnym związkiem, ale jak najbardziej tak. Tutaj jest szansa. Jest szansa na tworzenie czegoś, na tworzenie rodziny. Zobaczcie, macie dwie trójki. Ja nie powiedziałabym, że to będzie jakoś tak nagle, bo jest sporo spraw do uporządkowania i wyjaśnienia. I chodzi tutaj bardzo o dotarcie się. Ale kiedy już się dotrzecie i dogadacie, o co wam chodzi, wtedy przy cesarzowej można tworzyć fajną relację, można też tworzyć rodzinę, jest możliwe też wspólne potomstwo, bądź jakiś wspólny biznes dla niektórych osób. Także no tak, jest tutaj bardzo dobra, yy, bardzo dobra prognoza. I wyciągnę dla Was kartę anielską, yy, nie, nie anielską, tylko afirmację Louise Hay. Przepraszam, ja taka rozkojarzona jestem troszkę dzisiaj. No i co tutaj mamy? Nikt nie jest winny. I to by się trochę zgadzało, yy, mogłoby tutaj coś sugerować, bo faktycznie jeżeli ktoś kogoś będzie obwiniał, nie brał y, swojej odpowiedzialności, y, oczekiwał od kogoś, a sam nie dawał, nie będzie współpracy, tylko szukanie winnych, to raczej no, nie pójdzie to w dobrym kierunku. Uwalniam się od obwiniania kogokolwiek, także siebie. Wszyscy robimy, co w naszej mocy i staramy się jak najlepiej wykorzystać dary rozumu, mądrości i świadomości. Wszyscy robimy, co w naszej mocy i staramy się jak najlepiej wykorzystać dary rozumu, mądrości i świadomości. No i fajnie. Bardzo ładna energia. Piękna. O ile tylko będzie wykorzystana, prawda? I czwarta opcja to jest kwarc różowy, który, go, y, który dostałam od mojego kochanego siostrzeńca. A nie, przepraszam, to nie od siostrzeńca, pomyliło mi się. <laughs> A już chciałam dziękować. Widzisz, nie mam ci za co dziękować, siostrzeńcu. <laughs> Żartuję. Dobra, lecimy. Czy ta osoba wróci, czy będzie powrót? Cesarz, Rydwan, dwójka mieczy. No, może wracać jak najbardziej, ale później podjęcie decyzji co do faktycznej relacji i zdecydowanie się wasze albo tej osoby. Możliwe, że to wy jesteście niezdecydowani i nie wiecie, czy dać na przykład drugą szansę, czy wchodzić w to. Możliwe, że tutaj problemem jest albo um, status związku tej osoby, e, czyli możliwe, że ten człowiek jest w relacji z inną osobą, bądź jest, nie wiem, rozwodnikiem, albo ma dzieci i w jakimś sensie, no może być to dla Was problem. E, wiecie, ja nie oceniam, ale różnie ludzie mają. E, nie każdy na przykład będzie chciał wchodzić w relację z kimś, kto ma dzieci, kiedy sam nie ma. No, możliwe, i nie chce mieć. No to możliwe, prawda? E, więc <clears throat> tutaj e, też problemem może być odległość. To, że ktoś pracuje w odległości za granicą, że wyjeżdża do pracy albo mieszka za granicą. W sensie odległość tutaj gra dużą rolę, ale i widać tutaj powroty, widać chęć do tworzenia relacji przy jednoczesnym dużym dylemacie, czy aby na pewno, czy nam się to powiedzie, czy nam się uda. Chodzi tutaj o podjęcie decyzji. W tym jest największy problem. Nie w tym, czy znowu będziecie razem, czy ktoś się odezwie, bo tutaj wydaje mi się, że jest dosyć jasne, że jesteście sobą zainteresowani. Być razem to nie jest jakiś duży problem w tej sytuacji chyba. Um, najważniejsze to jest podjąć decyzję. To znaczy, wiadomo, że być razem w odległości to może być problem, ale można też podjąć decyzję, że ktoś się do kogoś na przykład przeprowadza. Czyli kwestie decyzji tutaj grają najważniejsze, e, najważniejszą rolę, albo też wybrania e, między jedną a drugą osobą, gdyby osoba była zajęta, albo podjęcie ważnej decyzji, bo e, związanie się z tym człowiekiem może mocno zmienić wasze życie dotychczasowe. Na przykład kiedy w grę wchodzą dzieci, albo może, no nie wiem, czy może to wpłynąć na życie waszych dzieci. No możliwe, że też, jeśli macie. Chociaż bardziej bym to czytała w tym kierunku, że to ten mężczyzna, ta druga osoba, bardziej mężczyzna mówię, ale to nie musi być on, nie musi być mężczyzna, może być kobieta, ta osoba ma swoje zobowiązania i wy nie wiecie, czy się w to angażować. Także trudno powiedzieć w tej sytuacji. Raczej będą powroty, ale czy wy się na to zdecydujecie? No i wyciągnę dla Was afirmację z talii Louise Hay. Wypadła nam karta, ale powiem Wam, że ja wolę wyciągnąć. Jakoś tak nie czuję, żeby to było to. No chyba że wyciągnę znowu to, to to było to. Mój proces uzdrowienia już się rozpoczął. Moja gotowość do wybaczania rozpoczyna proces samouzdrowienia. Pozwalam, by miłość płynąca z mojego serca oczyściła i uleczyła każdą część mojego ciała. Wiem, że na to zasługuję. No to w kontekście tej relacji.
Interpretujcie to, jak czujecie, zobaczcie, co Wam to mówi. Zatrzymajcie sobie ekran, przeczytajcie, zobaczcie, o co tutaj chodzi, co Wam ta karta chce powiedzieć. Cóż to za, za gotowość do wybaczania? O co chodzi z tym samouzdrowieniem? Możliwe, że po prostu w tej sytuacji, jeśli chcecie być razem, e, największym wyzwaniem jest zaakceptowanie e, tego, w jakich sytuacjach życiowych jesteście. Jak wy się poznaliście, gdzie się spotkaliście, jak to może zmienić wasze życie, twoje życie, tej drugiej osoby, wejście w relacje. Um, może też chodzić właśnie o wybaczenie, pójście do przodu, e, ruszenie do przodu, zostawienie za sobą przeszłości. Możliwe. Chociaż, no nie wiem, może dla kogoś tak jest. Nie będę się tutaj upierać. Pamiętajcie, to są karty, to są ogólne przekazy. Ciężko jest tutaj jakieś pewniki, nawet w prywatnym czytaniu ciężko o pewniki, a co dopiero tutaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeszcze tak dla kolektywu może, od, odnośnie relacji, dla kolektywu jakaś taka rada, wskazówka. Przede wszystkim czas. Przede wszystkim czas i spokój w podejmowaniu decyzji, to bym powiedziała, jest tutaj istotny. I teraz ważą, ważą się losy, ważą się decyzje. Na ile możemy się połączyć, na ile, na ile możemy coś razem stworzyć. Taki istotny czas. Ja też mam, powiem Wam, taki klimat na te czytania miłosne i dostaję dużo głosów na ten temat, bo faktycznie coś się waży w relacjach. I, no i od nas zależy, od tego, jakie my decyzje podejmiemy, w jakich relacjach będziemy, na ile jesteśmy w stanie się zaangażować, czy to przyjmujemy. Dualizm jest tutaj bardzo pokazany, taka wzajemność. Wzajemność. Zwróćcie na to uwagę, rozpatrując relacje. A pod spodem mamy króla kielichów, dwa kielichy i koło fortuny. Bardzo miłosne energie w tle. Pora na zmiany w relacjach. Ale jak wy rozumiecie zmiany w waszej sytuacji romantycznej, to już jest oczywiście wasza kwestia. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego życzę. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, dziękuję za wsparcie mojego kanału i mojej działalności, za miłe komentarze. Pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa.